Zbliżają się święta. W moim realnym, codziennym życiu nie zawsze jest się podzielić z kimkolwiek, nawet najważniejszą rzeczą. No więc podzielę się w ten sposób. Dzisiaj na mszy świętej do mnie dotarło takie ogromnie zasadnicze i określę druzgocąco zasadnicze pytanie. Piłat nie jest raczej kojarzony z postacią pozytywną. A ja siebie sam czasami uważam za cierpiętnika. Ludzie mi robią takie rzeczy, prześladują masowo przez ostatnie 10 lat. Nie powiem świętego, ale zamęczanego. On nie jest kojarzony z postacią pozytywną. Ale czy ja mogę sobie zadać pytanie, czy ja mogę powiedzieć to samo, co on? Nie jestem winien krwi tego sprawiedliwego. I to jest to druzgocąco zasadnicze i ważne pytanie. Bo jestem tylko człowiekiem, a podobno każdy z nas przy tym był. I tym chciałem się podzielić.